Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Frer, a to będzie dwudziesta ósma część Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. Jak co w poprzedniej części zajęliśmy się tutaj standardowo kamieniami milowymi, wyścigami na Bulla. Na drugi numer, w zasadzie po nim już mamy Razora w zasięgu ręki. I jest już, kurczę, naprawdę, można powiedzieć, um, można powiedzieć, kurczę, koniec N F S-a, zbliżamy się do finału. Ja wam głosowanie podesłałem, jaką serię sobie wybierzecie. Macie do wyboru, kurczę, Carbona, Worlda albo Stalkera Cień Czarnobyla plus Oblivion Lost. Sorki też, że poprzedni ciulowy, poprzedni odcinek był taki ciulowy, taki jako tako, no kurczę, O M, może nie pasował komuś. Można powiedzieć też szczerze, czułem, że ciulniowo idzie i sorki was, sorki wam za to, tak? Sorki, sorki, jeszcze raz sorki. No i zobaczymy, co nam Bull będzie oferować. Tor i dwa sprinty, okej, czyli tor, co mnie, co jako tako, co mnie nie rajcuje. Tory tam mnie nie rajcują, żadne tam wyścigi na okrążenia, ale sprinty niech będą. To rzucam wyzwanie, tak. Kurczę. Będzie ciekawie, tak. A potem już naprawdę Razor w zasięgu ręki, to jest ta kurwa esencja zajebistości, tak. Jak już będzie naprawdę ta ostatnia część, to będę się zajebiście czuć. Bo jednak, kurczę, dawno nie byłem w finale. Okej, tutaj ten Mercedes, nie pamiętam jak się nazywa, ale kurczę jest prawilny. No zarazem też mam prawilnego Furexa, tak? Dobra, ale wiecie co mi się wydaje, że ten Bull jako tako, kurczę, się dosyć dobrze wybił z takiego motywu, że miał tego Mercedesa jednak taka droga, kurde, fura, e, jako tako daje dobre osiągi i można się po prostu ścigać bez problemu, tak? Z innymi wygrywać zarazem z nimi bez problemu. No ale okej. My go spróbujmy pokonać, tak? Spróbujmy. Jestem ciekaw, jak to, jak to nam to wyjdzie, tak? Może wyjdzie dobrze, może nie, okaże się. Na razie tylko zaczęliśmy, tak? Kurczę, też nie wiem, jakiej wielkości jest ten tor, czy to jest krótkie, czy długie wyzwanie. Zarazem no ten wyścig, tak? Może dokładniej w dupie. Dobra, dajemy nitro na maksa na kozińsku. Dobra, no i pięknie na kozacku go dobrze wyprzedziliśmy. Fuck, no i kurwa, zajebiście, zajebiście. Żem przyjebał, tak, ale dobra, ja się nie poddaję od razu, prawdopodobnie go dogonimy jeszcze przed końcem. Tutaj właśnie tego wyścigu, no bo mi się wydaje, że raczej tutaj przed końcem okrążenia będzie tak ciulnio, będzie taka ciulnia, można powiedzieć szczerze. Dobra, mam jeszcze tutaj te dwa okrążenia, żeby to ogarnąć. Zarazem też się nie dziwię, że to zramowałem, bo kurczę, tutaj do tego Murcielago się przyzwyczają, naprawdę. Ja przed chwilą nim zacząłem sobie tak odjeździć, bo kurczę, e, wstawiłem mu części, a wcześniej nim nie jeździłem w ogóle. No i on ma to przyspie-, raczej on ma tutaj to sterowanie ciulowe, tak? Tutaj jego tak ubolewam nad sterowaniem, ale no auta tego typu tak mają. Niestety trudno się mówi. Dobra, Bull jako tako zaraz może być wyprzedzony, tylko zwolnię.
Tak? No i pięknie udało się, zarył w to, mamy przewagę, zniwelowaliśmy to, że zramowaliśmy to gunwo. No i mi się wydaje, że tutaj ten wyścig na okrążenia będzie jako tako tanio zrobiony, łatwo zrobiony. Jak zwał, tak zwał. Myślę, że kurczę wygram, ale nie będę tak od razu gadać, że wygram, bo wiecie co, jak to ja. Ja wykraczę, ale będzie chujnia. Naprawdę, może być chujnia, wykraczę i będzie chujnia. Dobra. Hmm. Trochę przewagi mamy. Koleżka nadrobił ten tam, kurczę, mm, ramming z ścianą. No ale okej, nie ma sprawy. Dobra, dobra. Ten... No i dobra, tutaj standardowo sobie użyjemy nitro, podbijemy do trzystu ileś bez większego problemu, tak? Dobra, teraz niczego nie zramowaliśmy, pięknie nasze autko jedzie, bardzo zajebiście szybko. Mi się, wiecie co, jako tako naprawdę podoba autko. Ale no wiecie co, tutaj on ma z tym prowadzeniem jako tako minusik i to powoduje ramy, które mogą dosyć słabo tutaj jako tako ym, nam wyjść i się opłacić w zasadzie. W ogóle ramy się nie opłacają jako tako. Dobra, Bull nas dogonił, tak. No ale okej, powinniśmy jako tako jeszcze mieć nad nim jako taką kurczę przewagę. I zauważyłem, że zajebiście dużą powtarzam jako tako. I kurczę też um, e, widać, że nieźle lamie, naprawdę. Na autko się przestawiam na Murcielago. Powinienem to robić wcześniej, ale kurczę jednak ono nie miało za dobrych osiągów. Dobra, tu zwolnimy, żebyśmy nie, żeby z nami się nie stało tak jak z Bullem. Czyli że nie zramujemy niczego tam. Okej, teraz niczego nie zramował. Fuck. Ukochane cywilne autka, tak. Dobra, mniejsza z tym. Uhuhu, ostatnie okrążenie, tak. Sorki też za jako tako złe zdania i tak dalej, bo znów są, kurczę, w tym odcinku. Bo ten jako tako odcinek nagrywam po tym felernym odcinku, więc jako tako pewnie się nie ogarnę. W sekundę od tak, od tak po prostu. No ale okej, w dupie. Mm, teraz się wiecie co, liczy tor. Za bardzo też nie będę gadać, bo nie ma tematu i też liczy się tor. Liczy się wygrana. No kurwa mać. Panowie i panie, bez jaj, to już naprawdę jest jakiś zajebisty niefart. Dobra, on tutaj popyla. No jeszcze w niego, jeszcze sobie na mnie wyhamuje, jeszcze mnie wyhamuje. Dobra kolego, ja tutaj muszę ci zrobić jakieś chyba ramowanie o ścianę. Mi się wydaje, że takie by ci się by takie ci się przydało, bo jesteś bardzo dobrym kolegą Razora, ja Razora nie lubię. Ten skurwisyn wygrał przez to, że mi tutaj pogrzebał w aucie. Tak. Kurwa macie, żebym ja teraz przegrał, żebym ja, żebym ja przegrał, no to ja się załamię. Panowie i panie.
Dobra. Powoli tam mu depczę po piętach. Może jeszcze kurwa autko, no to pierdolnijmy w ciężaróweczkę. Dobra, nitro sobie zostawię trochę. Wbije się w zakręt, wbije się pięknie. Jako tako się źle wyrobił, za bardzo tutaj przydriftował. Kurczę, był ślizg i była ciulnia, tak? Dobra, Murcielago ładnie równaj i podbij mi szybciutko do mety, tak, bez żadnego kurwa ramowania, tylko spokojnie do mety podbij, to jest twoje zadanie. No i udało się, pięknie. Pierwszy wyścig z głowy, zarazem najdłuższy, bo sprinty mi się wydaje nie będą długie. Takie trzyminutowe chyba raczej nie. Dobra, jedziemy, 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 kur. Dawaj, Murcielago standardowo, nitro, zużyjemy, żeby mieć przewagę. Trochę go zostawimy, bo niestety nie ma prostej za dobrej. Trudno się mówi. Pięknie. Jedziemy, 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 jedziemy. Tutaj się wybijemy przez skrócik. Sorki, że mówię co robię, ale no nie mam tematu. Szczerze mówiąc, nie mam tematu, ciulnia. Dobra. Tutaj pięknie. Nie, jednak nie pięknie, jednak chujowo. Jednak zramowałem. Kurczę, myślę tak, że te dwadzieścia procent tak od razu zrobione świadczy o czym, że wyścig nie będzie za długi, tak? No, super, super. Przystaneczek przy okazji zaliczyłem. Ok. Dawaj, Murcielago. Teraz musimy się tutaj ogarnięcie wbić. Kurczę, naprawdę, tych trochę cywilnych aut nawaliło. Co mi szczerze nie pomaga, bo to autko nie ma dobrego sterowania. Mówiłem to setki razem, wiem, wiem, wiem. No fajnie, że przeleciałem przez ten tutaj tą, przez tą ścianę, tak? Przez tą część budynku, no ale okej. Mi to tam rybka. Ważne, że przyleciałem, a nie tutaj to zaramowałem i się zatrzymałem. To już w ogóle byłoby chujowe, tak? I pewnie twórcy N F S zrobili to specjalnie. Zrobili to jako tako e, przeźroczyste, szczerze mówiąc, żeby tutaj można było przelecieć na tych wyższych autkach. Dobra. Szczerze mogę powiedzieć, wygrywamy, ale tutaj to me ramowanie nie pomaga mi, kurwa mać! Ile tego gówna tu najebało. No naprawdę, naprawdę ktoś tutaj miał szatański plan robiąc ten wyścig. Naprawdę miał zajebiście szatańskie plany. Dobra. Murcielago pięknie podbijaj mi na, na górę, tak. Okej, teraz tutaj te wgibasy, chujasy i jedziemy, tak. sześćdziesiąt sześć procent, czyli dwie trzecie wyścigu urobione. Spoczy, nie ma problemu, podbijemy bez problemu. Czy może nie podbijemy, tylko pojedziemy. Gadam już kurczę od rzeczy, od rzeczy głupoty z tego motywu, że kurczę kończę tą serię. Trochę ciulowo, że pod koniec takie te fajne odcinki mają ciulowy temat, a zarazem też mam mniej dzień do nagrywania, kurczę. Wtedy, kiedy chciało mi się, to mam mniej dzień do nagrywania, czuję to w moczu. Ajajajajaj.
Dobra. Fuck, fuck. Dobra. Już kurczę, tę dziewięćdziesiąt procent zaraz nam się wbije, czyli trzeba się ogarnąć, ogarnąć dupę trzeba. Ale na pewno mi to nie pomoże, jak ta szmaciura jeszcze będzie mi tutaj jako taką, mm, no nie ramować, ale jako taką podhaczać. No teraz mnie zramował. Kurwa mać, żebym ja teraz przegrał, no nie. Ja jestem Maciej Prządło i nie życzę sobie. Noż ja jebę, noż kurwa mać. No ukończyłeś ostatni, zajebiście. Zajebiście, to powtarzam standardowo. Kurwa mać. No ja jebę, ładnie mi szło, a teraz zlamiłem pod koniec. Noż kurwa twoja zajebana mać. A. Wiecie co, szczerze mogę powiedzieć, yy, bardzo przepraszam za te wulgaryzmy. No szczerze, wiecie co, jak ja oglądam, yy, jak ktoś yy, robi tam zagrajmy wy i klnie, to się łapie za głowę i teraz jakbym ja prawdopodobnie yy, oglądał siebie, to bym też siebie, to bym też się kurde łapał za głowę. Więc sorki za to przeklnięcie, naprawdę. Bo wulgaryzmy moim zdaniem szczerze nie dodają charakteru, nawet obrzydzają gameplay, tak? Tam teksty jakie tam śmieszkowe może nadają charakteru, ale wulgaryzmy nie, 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 jeszcze raz, nie. I ja bardzo was za to przepraszam, ale po prostu mm, siła wyższa, już łapię się za głowę. Co ja tym Murcielago robię i kurczę, na auto się nie mogę przestawić, ramuję wszystko, co jest możliwe. Ramming jest po prostu uber, uber pro, tak? I mam nadzieję, kurczę, że teraz powinienem ogarnąć ten wyścig, bo kurczę, jednak no słabo byłoby, gdybym nie ogarnął, tak? Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Pięknie, tu powinienem się ładnie zmieścić, tak? Wiecie, tutaj najważniejsze, by go trzymać na dystans, najważniejsze. A jak się wkurzę, to zaramuję. Zaramuję, zaramuję. Go i go, kurczę, walnę gdzieś o ścianę, bo on naprawdę tym ramingiem wygrał, tak? On mnie zaramował i, kurczę, ładnie przyspieszył na nitro. Dobra, kolega zaramował coś, powinno być ok, tak? Choć, kurczę, też widać nadrobi, nadrobi. Słabo. Dobra. Dawaj, Murcielago, dawaj, dawaj. Szybciutko musimy tutaj ten zakręcik urobić, żeby mieć nad nim przewagę. Ale jednak nie, jednak Murcielago ma inne plany, jednak woli się lekko jako tako rozkraczyć, tak, na tym zakręcie. No nie wiem, mi to szczerze nie pasuje. Ale jak on tak chce jakiego prowadzenia, to mi gwarantuje, to ja nie mam nic do powiedzenia. Niestety mam chuja do powiedzenia, tak? Dobra. Jedna czwarta została, ta felerna jedna czwarta. Dobra, żeby ona była ta ogarnięta jedna czwarta. I wiecie co, zostawię sobie naprawdę zajebiaszczy zapas nitro. Tutaj, tak.
Żeby kurczę, e, można powiedzieć szczerze, nie zdarzyła się poprzednia sytuacja. Tak. Bo on coś tutaj, wiecie, co on, on coś tutaj, kurczę, no próbuje mnie dogonić. I szczerze można powiedzieć, że mu się nawet, kurczę, powoli udaje to zrobić. Ale wiecie co, ja chcę tutaj e, zrobić tak, żeby mu się nie udało i nie chcę ukończyć drugi za drugim razem, tylko chcę ukończyć pierwszy za drugim razem. Dobra, teraz nitro na maksa, bez żadnego tam pieprzenia, zaoszczędziło się, to się zużyje. Tak, wygrana już jest kolejna. Teraz kolejna wygrana. Może nie, kolejny wyścig, wygrana, może nie. Dobra. Dawaj. Dawaj, Lambo. Na kozaku, na pełnej kurwie jedziemy. <clears throat> Dobra. Hmm, myślałem, że to będzie jako tak prawie ten sam wyścig, który robiliśmy tutaj, wiecie co, na początku gry z Bullem. Dobra. Ramming był, jest mała przewaga, ale mi to tam, kurczę, nie przeszkadza na razie. Dobra, pojechał krótszym tutaj, tym skrętem, dobrze zrobił. Tak, dla mnie to było jako tako gorzej. Raczej jest gorzej dla mnie. Kurwa mać, no ja nie wiem. Ja nie, nie, ja nie wiem, nie wiem, naprawdę mam jakiś kurwa magnes, że to się we mnie wpierdala znikąd, takie tam kurwa nin, ninja rajmingi, no ja nie wiem, naprawdę. Ale mi to szczerze nie, nie styka, nie życzę sobie. Nie życzę sobie. Maciej Prządło. Dobra. Ehm, dawaj, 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 nie tym skrótem, bo on prawdopodobnie jako tako tutaj mi nie wyrobi, tak? Też mi tutaj na tym y, skrócie, może nie, zakręcie nie wyrobił, więc ciunia naprawdę niezła. O, tutaj mi się jako tako, kurczę, raczej tutaj czuję, że on y, nie wyrobi i zramuje. Dobra, teraz muszę się na tym rondzie ładnie zmieścić. I mi się uda. O, uda mi się, udało, udało. Dawaj, dawaj. czterdzieści trzy procent. Fuck! Co to ma kur być? Co to ma być? Ja sobie nie życzę. Dobra, pięćdziesiąt procent. Nie jest krótki ani długi. Taki tam w miarę będzie pewnie wyścig. Dobra. <laughs> Wow, autostrada. To zapowiada dosyć duże prędkości. I mi się wydaje, że on kurczę w prędkościach nie był za dobry, więc tutaj mam prawdopodobnie przewagę nad nim. To więc nitro na maksa, nakurwiamy.
Czekajcie, no się chłopek trzyma. Choć kurczę widać już nie. Już kurczę coraz wolniej i nam znika. Wiecie co? Mi to na rękę. Szczerze mi to bardzo na rękę, bo chcę wygrać. Ale standardowo tutaj Murcielago robi ramingi, ale to, jest, to nie jest spowodowane przez niego, tylko przez me kurcze lamerskie sterowanie, tak? Że nie ogarniam, nie mogę się przestawić na, nie mogę się przestawić na auto i to mnie naprawdę strasznie boli. Naprawdę strasznie mnie boli. Dobra. Pięknie, tutaj się musimy zmieścić. Dobra. I nitro, żeby sobie ładnie polecieć, żeby sobie zarąbiście polecieć. Kurczę. Może mnie dogonić, choć myślę, że hmm, przewagę mam, dziewięćdziesiąt procent. Powinienem jako tako jeszcze kurczę zdążyć. Powinienem. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tu jest finish, pięknie. Czyli będzie jako taką kurczę znów, znów z wyskoku jakaś focia. Pięknie. Lecimy, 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 lecimy. Uuu, nieźle. Choć szkoda, że nie było jako tako w powietrzu, szkoda. Dobra, ale ten ból pokonany. Był jeden lamerski wyścig, ale udało się, tak? Kurczę, ja jestem w ogóle zamulony i zjebany cały. Nie zjebany pod względem, że mm, tylko że zmęczony strasznie. Dobra, co mi wylosujesz? Dopalacz, piękny. I może auto? Zwolnienie auta też może być. Też może być. Oj, ty skurwielu, witaj. Ty kurwa mendo jedna jebana. Grzała mi kurwa przy oleju, skurwisyn. No i pięknie, pięknie. Dobra. Zajebiście się czuję, ziomuś. Podziwiam cię i podziwiam to, że już mam szmaciura w zasięgu ręki, to podziwiam. Tu prawdopodobnie nie mam żadnych części, tak? Prawdopodobnie tak. No tak, tak, tak. Już on został tutaj stuningowany na maksa prawilnie. Dobra, to czekajcie, wróćmy do kryjówki. I ogarnijmy jeszcze coś. Powrót do kryjóweczki. Tak, e, wybór autka, Furexa. Z zajebistej listy prawilnej. Mogę powiedzieć szczerze naprawdę, że to jest lista zajebista prawilna. Chodź, Ewo. Zobaczymy, czy tobie coś trzeba tutaj wkręcić. Zobaczymy. Czy trzeba sobie tutaj coś wbić. Bo ja ciebie, Ewo, szanuję i tobie trzeba naprawdę coś wmontować, jak trzeba będzie.
O, tutaj autka, kurczę, tutaj trochę mi... Znaczy chodzi mi, że to Evo mi trochę tutaj... Um... Kurwa mać, znów się zaciąłem. Chodzi mi o to, że w Evo się zbiło tutaj to notowanie, ale prawdopodobnie przez to, że jechałem tym Murcielago. Dobra, osiągi. E, tutaj został mi jeszcze ten silniczek, nie ma sprawy. Silnik mi został i co jeszcze? I turbosprężarka. Aha. Turbosprężarka idzie. I co jeszcze pójdzie? Silnik pójdzie później. Pójdzie w następnej części. Dobra, kasy nie mam, tak. Czyli prawdopodobnie, no co ja mam innego zrobić? To już będzie koniec tej oto tutaj um, dwudziestej ósmej części. W następnej części ja sobie jeszcze tutaj chwilę popatrzę, ile mam wyścigów. Mam jako tako tutaj jedenaście wyścigów, czyli trochę mniej niż wcześniej, ale nie ma sprawy. Ogarnę sobie wyścigi, co tutaj będę miał. Hmm, tu będzie jeden na maksymalnym, tu kolejny. Tu kolejny. Czyli na razie tutaj mam trzy na maksymalnym, ok, nie ma sprawy. Ym, kamienie milowe. Muszę zaramować trzydzieści pięć radiowozów. E, uzyskaj notowania o wysokości osiemset, osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Nie ma sprawy, Maciek. Ym, ok, muszę uciec w czasie krótszym niż dwie minuty. Fotoradar dwieście dwadzieścia pięć, dwieście czterdzieści jeden, trzysta dwadzieścia. Nie ma sprawy. I pościg musi trwać trzynaście minut. Czekajcie, jeszcze zobaczę, jakie będzie wynagrodzenie za wyścigi. dwadzieścia pięć tysięcy. Czyli czekajcie. Mam jedenaście wyścigów, um, jedenaście razy dwadzieścia pięć wychodzi nam tak około dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. No problem, tak. Jeszcze stuningujemy te nasze inne autka na maksa i to będzie jako tako kurczę koniec. Tak, to będzie koniec, nie ma już nic. Ja wam tutaj dziękuję za jako tako oglądanie. Będzie to koniec dwudziestej ósmej części. Nara.